Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Witam Was serdecznie w dzisiejszym filmiku. Dzisiaj Wam chciałem zaprezentować zamówienie z katalogu Oriflame, katalog numer 1 w roku 2026. Ten katalog wystartował w Wigilię Bożego Narodzenia 24 grudnia jeszcze w 2025 roku, a potrwa on do 20 stycznia bieżącego roku, czyli 2026. Tutaj obok mnie jest duża paczka. To jest, słuchajcie, frytkownica beztłuszczowa. Jest to moja nagroda z Oriflame za moje zamówienia. Warunki były, no, myślę, że dla osób, które są aktywne w Oriflame, takie w miarę do spełnienia. Wystarczyło w katalogu 17 złożyć zamówienie za 400 punktów minimum i w katalogu pierwszym właśnie ta frytkownica dodawała się, jeżeli zamówienie było na minimum 100 punktów. Ja się troszeczkę wyswobodzę z tej nagrody. Bardzo się cieszę, ponieważ no, poprzednia moja frytkownica nadal jest użytkowana. Ona była troszkę mniejsza, no ale ja widzę, że ta jest dużo, dużo lepsza, także naprawdę tego sprzętu z Oriflame mam bardzo dużo różnego rodzaju. Niektóre się powtarzają nagrody, więc też i wiadomo, też moi krewni, znajomi mieli możliwość też otrzymania ode mnie takich różnych sprzętów. No i to jest jeszcze jeden taki powód do tego, żeby jednak robić zakupy w Oriflame, być częścią tej społeczności, klubu, no bo jeżeli idzie się do drogerii, no to takich prezentów nie ma tak naprawdę. No cóż, tutaj większość tych produktów jest dla mnie w tym zamówieniu. Jest tylko jeden produkt, no właściwie jedno zamówienie od jednej osoby, która mi jeszcze zdążyła przed świętami złożyć zamówienie, a teraz ja jeszcze będę, wiadomo, składał kolejne zamówienia. To już po urlopach, po okresie świątecznym te zamówienia będą do mnie wpływały. Także ja myślę, że jeszcze pod koniec tego katalogu pierwszego takie zamówienie Wam pokażę.
I cóż, dla siebie co zamówiłem? Otóż takie rękawice, one nie wiem, czy będzie dobrze widać, to są rękawice takie te kąpielowe. Ja je co jakiś tam czas wymieniam. Mam czarne, a te są takie grafitowe, taki grafitowy kolor, ale ja i tak jeszcze mam w zapasach jeden komplet tych rękawic, a skorzystałem z okazji, ponieważ te rękawice kupiłem w outlecie, czyli no, można powiedzieć, że to są takie końcówki. Cóż jeszcze? Zamówiłem pakiet katalogów numer 2. No i jeszcze udało mi się dostać też pakiet katalogów numer 3. I ten katalog numer 3, on będzie obowiązywał od 11 lutego, ale co ciekawe, słuchajcie, on jest grubszy niż pozostałe katalogi, ponieważ, już Wam powiem, katalog numer 1 ma tych stron 163. Tak, teraz zauważyłem. Katalog numer 3 164, a katalog numer 3 będzie miał 180 stron. Także słuchajcie, idziemy w tym kierunku, że te katalogi będą obszerniejsze, będzie więcej produktów. Mam taką nadzieję, to jest naprawdę dobre. Dla swoich znajomych, klientów zamówiłem też w bardzo dobrych cenach, bo były bardzo taniuśkie te takie maseczki arbuzowe. One są wszystkie te takie z tej serii Ice, czyli takie chłodzące. Kiwi i jeszcze tu je powinno być mango, także tutaj tych sztuk trochę tych maseczek zamówiłem. Mam też i zestaw Novage Restore, czyli to jest ten nowy zestaw. Skorzystałem z dobrej ceny, jak również też z kuponu specjalnego takiego 20%. Ja za swoje wyniki w roku 2025 dostałem pakiet takich właśnie kodów rabatowych do dystrybucji w swoim zespole, więc też poszedłem tym torem, że osoby, które no tutaj też regularnie zamawiały, prowadziły dosyć dobrą tutaj tą sprzedaż, zamówienia, no to ja nagrodziłem tymi właśnie voucherami. Powiem tak, mam jeszcze w rezerwie Więc kto jest w moim zespole, a chciałby taki kod rabatowy ode mnie dostać, a jest w moim zespole, wiadomo, bo to jest jeden warunek, jeszcze będzie robił zamówienie w katalogu numer 1. Bardzo proszę się zgłosić, bo też wiadomo, ta liczba jest tych voucherów ograniczona, także bardzo proszę do mnie napisać maila albo SMS-a i ja wtedy po prostu sprawdzę i Wam taki kod przydzielę. Także to jest taka oferta dla Was. Ale to tylko jest dla członków mojego zespołu całego, tak? Dobrze, idziemy dalej. Jeżeli chodzi o Wellness, Wellosophy, to zamówiłem błonnik i taki właśnie probiotyk. To właściwie to jest nagroda z serduszek, serduszkomanii, a ten błonnik prebiotyczny zamówiłem w subskrypcji z dodatkowym rabatem, bo jest w tym katalogu w bardzo dobrej cenie. Z zapachów skorzystałem też z okazji i zamówiłem sobie Greater, ponieważ ten zapach mi się bardzo, bardzo podoba. Bardzo go lubię i tak stwierdziłem, że ja go jakoś nie mam, bo mi się skończył, a chciałbym ten zapach mieć, bo tak mi się coś kojarzy, że chyba Greater będzie niedługo, chyba wyjdzie w ogóle z oferty. No i też zamówiłem sobie Eclat Toujours Intensité. To są obie wody męskie. Zdaje się, że chyba jakoś tej wody nie miałem, przegapiłem, nie pamiętam, więc stwierdziłem, że chciałbym tę wodę mieć. W tym katalogu w bardzo dobrych cenach są z serii Novage Plus takie kremy na noc i ja zamówiłem sobie krem na noc właśnie z tej serii Restore. To jest krem na noc i on jest w ogóle specjalną taką, no, w cenie, także bardzo dobra oferta i to sobie postanowiłem ten krem na noc ekstra poza zestawami dokupić, po prostu skorzystać z okazji. I teraz tak, dla koleżanki jest Milk and Honey Gold Majestic Magnolia, to jest żel do rąk i gratis jest mydełko. Już mi tutaj pachnie to mydełko, także naprawdę super wspaniałe. Ja w poprzednich katalogach miałem te produkty, pokazywałem Wam. Natomiast no to jest zamówienie specjalne dla znajomej z pracy. No i tu już przygotowuję sobie zamówienie kolejne i to jest dla znajomej, której jutro dostarczę dokładnie. To jest tak, serum. To jest właśnie ten Boost Primer.
czyli taka baza. Tak wygląda ta baza, proszę bardzo. Giordani Gold, wiadomo, to jest super marka. Dobrze. I tutaj są trzy tenderkery, dwa malinowe i jeden klasyczny. To jest klasyczny i dwie sztuki malinowe. Już odwracam, tak żebym dobrze pokazać. Proszę bardzo. I tu jest jeszcze balsam do ust, to jest oferta z ostatniej strony, także też bardzo dobra cena. No i tusz do rzęs i to jest Wonder Lash 5 w jednym, proszę bardzo. Tylko czy to jest, tak, to jest wodoodporne. Ach, jeszcze zapomniałem, bo widzę, że tutaj przesłoniły mi pasty do zębów. To jest jeszcze, zamówiłem sobie Omega 3, to też jest produkt w świetnej cenie. I za serduszka dwa opakowania magnezu naturalnego pochodzenia morskiego z witaminą B6. Także u mnie ten produkt idzie bardzo chętnie, nawet i czasami dwa razy dziennie. U mnie zawsze jest rano, ze względu na to, że ja również przyjmuję witaminę D3, a witamina D3 i magnez współgrają, więc magnez wspomaga wchłanianie właściwie i aktywowanie witaminy D3. Natomiast czasami, jeżeli ja w ciągu dnia wypiję tej kawy dosyć dużo w pracy, boję się też, żeby też nie wypłukiwać sobie tego magnezu, więc też i na wieczór, żeby potem nie mieć jakichś tam, wiadomo, skurczy, lepiej się też śpi, jeżeli się przyjmie też magnez wieczorową porą. Zamówiłem dwie sztuki. To jest Essence & Co, gruszka i bób tonka. Piękny zapach, który mi się bardzo, bardzo podoba. Dlatego też zamówiłem w bardzo dobrej cenie, skorzystałem z okazji. Katalog numer 1 co roku to jest taki właśnie, gdzie są różnego rodzaju specjalne ceny, duże zniżki i naprawdę ja wtedy kupuję troszkę więcej dla siebie tych produktów. No, te, które lubię, uważam, że podobają mi się, chętnie z nich korzystam, no więc też po prostu kupuję, korzystam z okazji. No i nowość, Milk and Honey Gold, szampon i odżywka do włosów. Tu jest szampon i to są, a tu odżywka i to są produkty, które są odświeżone, nowe składy. Tu jest więcej ekstraktów naturalnych właśnie z miodu i z mleka, także to są już dużo lepsze wersje tych produktów, które znamy z poprzednich no, z poprzednich wersji. Powiem tak, no, zobaczę, jak tutaj mi się sprawuje ten szampon i ta odżywka Milk and Honey Gold, ponieważ no ja do tej pory tak, bardzo polubiłem serię Eleo, uważam, że jest świetna, ale wydaje się mi, że chyba ta seria już będzie powoli wycofywana. Też bardzo lubię, wiadomo, produkty z tej marki takiej Duology, która jest taką marką bardzo specjalistyczną, jeżeli chodzi o włosy. No i też zobaczę, które produkty mi zastąpią produkty Eleo. Ja tam bardzo sobie ceniłem ten zapach w Eleo. Bardzo lubię też to, że jest pompka, to dozowanie, także naprawdę produkt bardzo dobry pod względem ekonomicznym. No i cóż, mamy odświeżoną linię past do zębów. Właściwie to jest ten sam produkt w środku, natomiast jest zmienione opakowanie, szata graficzna, jest dołożony kartonik. No i ja zamówiłem praktycznie każdą pastę do zębów z tych, które są w portfolio. Właściwie nie zamówiłem tylko pasty do zębów dla dzieci o smaku truskawkowym. No ale tutaj mamy pastę do zębów wrażliwych. Właśnie to jest, tak wygląda opakowanie, kartonik. I w środku zobaczymy, jak wygląda pasta. O, no to widzę, że jest dużo lepsze opakowanie, bo widzicie, jest wiadomo, tutaj będzie można bardzo dobrze przytrzymać ten produkt, także no super, ładna szata graficzna, uważam, że jest bardziej taki eleganckie to opakowanie, wyraziste, przyciąga uwagę. Natomiast w środku tak naprawdę no to jest ten sam produkt. Tu jest pasta do zębów, to jest jedyna bez fluoru, to jest naturalnymi olejkami. Ona jest taka zielona, więc nie wiem, czy dobrze też w aparacie będzie widać ten kolor. I tak, to jest tutaj ewidentnie widzę w kamerze, że jest ten kolor zielony. Ona tam zawiera różnego rodzaju olejki. Ja cały czas nie mogę przeżyć tej poprzedniej wersji pasty do zębów właśnie z fluorem, ale ja rozumiem, że po prostu są osoby, które na przykład nie mogą fluoru przyjmować ze względu na różnego rodzaju choroby typu Hashimoto, czy również też osoby ze względów ideologicznych, które no, Wolą pasty do zębów bez fluoru, ja to szanuję. No i cóż, mamy tutaj kolejną pastę, czyli to jest Maximum Fresh, czyli to jest pasta ta taka mocno odświeżająca, mocno miętowa czy mentolowa i ona wygląda tak. Rzeczywiście wszystko jest kolorystycznie bardzo dobrze dobrane, super. No i pozostałe dwie pasty, dwie sztuki, właściwie jeden rodzaj, ale dwie sztuki zamówiłem. To jest moja ulubiona pasta, właśnie ta wybielająca i ona ma taki właśnie błękitny, gołąbkowy kolor, jeżeli chodzi o opakowanie. A sama pasta wygląda tak. Jeszcze zamówiłem też dwie szczoteczki do zębów i powiem, że ja tak wcześniej nie zamawiałem szczoteczek do zębów w Oriflame, z tego względu, że no ja używam szczoteczek elektrycznych, ale też chciałbym sprawdzić, ponieważ to są dwie szczoteczki, jedna jest miękka, druga jest o średniej twardości. Miękka jest ta właśnie ta taka łososiowa, a ta niebieska jest średnia. Ja otworzę i zobaczę, czym różnią się dokładnie te włókna, jeżeli chodzi o miękkość. Ciężko mi jest tutaj wydobyć z tych opakowań. O, jest dobrze, teraz już sobie poradzę. Miękka już jest, jeszcze tylko wyciągnę tutaj tę o średniej twardości. Dobrze, już mam. No to najpierw tą średnią, taką średnią i tą miękką. Rzeczywiście jest różnica. Miękka jest bardzo przyjemna. Ja je obie wypróbuję, to też chciałbym wydać opinię, tak szczerze mówiąc. Bardziej to będzie u mnie taka wersja trochę może awaryjna, czy może na przykład do etui, jak będę szedł do dentysty, to będą te szczoteczki wykorzystywał, bo no mówię, ja na co dzień używam szczoteczek elektrycznych, bardzo je lubię już od lat i tak powiem, że już jestem przekonany do tych szczoteczek. Słuchajcie, to wszystkie są produkty, które chciałem Wam pokazać w tym zamówieniu. Serdecznie Was zapraszam do Oriflame. Tutaj słowa swoje kieruję do tych, którzy trafili na mój kanał.
Oriflame może nie znają, może kupują u konsultantów, a chcieliby skorzystać ze zniżek, albo wcześniej byliście też w jakiś tam sposób w Oriflame i chcielibyście wrócić. Także serdecznie zapraszam. W opisie pod filmem macie dwa linki. Pierwszy link jest do katalogu, drugi link jest do rejestracji już bezpośredniej. Także oba linki działają. Jeżeli klikniecie w te linki, to traficie i zrobicie zamówienie, czy się zarejestrujecie, to traficie do mojego zespołu. Tak dla przypomnienia, jakie są korzyści. Klubowicz to jest osoba, która dołącza do Oriflame bezpłatnie, ma możliwość robienia zakupów, korzystania z różnych zniżek. Na dzień dobry macie 15% rabatu natychmiastowego plus 15% cashbacku, czyli tak naprawdę w pierwszym zamówieniu macie minimum 30% takiego rabatu rozdzielonego na dwie części, natychmiastowy rabat i pieniądze, które i 15%, które trafia do takiego portfela specjalnego Oriflame wirtualnego i potem te środki możecie wydawać na kolejne zamówienia. Oprócz tego są tygodniowe specjalne oferty, dużo można kupić o wiele taniej produktów niż w katalogu. To też zachęcam zawsze do sprawdzenia, co jest w tych aktualnych ofertach i promocjach. No i oprócz tego jest program lojalnościowy Serduszkomania. Zbiera się serduszka, które się wymienia na nagrody. Te serduszka można sobie kumulować, zbierać przez 6 kolejnych katalogów. Potem przepadają sukcesywnie, tak? Po 6 katalogach te serduszka zebrane w danym katalogu, one przepadną, jeżeli nie zostaną wykorzystane. W tym katalogu pierwszym naprawdę jest podwójna stawka serduszek. Jeżeli robimy zamówienie na 200 zł minimum według cen katalogowych, no to mamy tych serduszek zamiast 100 200. Przy zamówieniu na 400 zł minimum mamy tych serduszek 400 zamiast 200. Jeżeli chodzi o nowe osoby, to one i tak mają tych serduszek podwójnie więcej, ale tu też można powiedzieć, że w tym katalogu pierwszym jest, no, można powiedzieć, obowiązują takie same reguły dla nowych, jak i również dla tych klubowiczów, którzy są w klubie już od dawna. No i nagrody są wspaniałe, bo nawet za takie 200 serduszek to jest tak naprawdę jeden lub dwa produkty już macie w prezencie, tak, do odbioru i one już nawet są do odbioru w trakcie tego samego zamówienia.
Dobrze, jeżeli macie pytania, serdecznie zapraszam do kontaktu. No i do miłego, udanych zakupów. Bardzo chętnie też porozmawiałbym z Wami na czacie pod filmami, także naprawdę zostawiajcie komentarze. W ten sposób możemy sobie porozmawiać. Cześć!